Groził mojemu bratu, że go e, połamie przy mojej mamie, że on przyrzeka, że będzie połamany, że on złamie nogę, że to, że to. E, mam dużo materiałów na niego. Ja wyślę do tego adwokata. E, Marcin, po pierwsze, dziękuję za adres twojej dziewczyny z Poznania, bo jest e, wpisane jej imię, nazwisko, adres. Dziękuję za twój adres. E, ja wiem, co mówię. Nie, on tego nie wykorzysta. Chodzi o to, że mama go zniszczy również za to, co nam zrobił. Pozew za pozew. Droga sądowa, zachował się jak sześćdziesiąt, jak sprzedawczyk.
Dobrze mówisz, Gosia, Anna, pewno. To nie jest...
On jeszcze, on jeszcze na fanpage'u pisze, że nie chodzi mu o pieniądze, ale od mojej mamy chce piętnaście tysięcy złotych za parę słów. I powiedział, że chodzi mu o to, żebym poszedł do więzienia, że mu chodzi o pracę społeczną, żeby Daniela zamknęli. I tam dzieci lajkują i komentują trzynastolatki takie, nie? Kumacie?
A to co mi przyjechali samochody, żeby mi napieprzyć?
A ja powiedziałem, nigdy Rafonixa nie sprzedałem po tym najeździe na chatę.
A ja cię szmato kurka wodna zniszczę!
Eee, dobra, już skończ.
Nie! Samochodami, żeby mnie kurde zategowali.
No dobra, koniec tematu już.
Wybacz!
Idźmy, idź ze streama już, idźmy ze streama.
To kończymy o łachmycie. Nie.
Jezu, jesteś niebezpieczna.
No to skończysz o tej łachmycie.
No to ja mówiłem skończ ty.
No. Będzie sąd, będzie sprawa.
Wyjątkowa miłość.
Auf Wiedersehen.
<laughs>
Z tą łachmytą.
Ale koniec już! Zrób kolację, matka.
Nie! Były już trzy.
Nie było kolacji, proszę, zrób.
No jak nie było? Siedzi hrabia.
Leży, medytuje może. <laughs>
A co to jakiś kurde co?
Myślę.
Uzdrowicie? O czym ty myślisz?
Nie, nie, nie. E, moja mama dostała dwa pisma. E, od jego, za jego dziewczynę chce pięć tysięcy, za siebie dziesięć tysięcy od pani Gosi. Ja swoje pisma jeszcze nie odebrałem. Ja odbiorę dopiero tą pocztę we wtorek. Ja jestem ciekaw, ile chce on ode mnie pieniędzy.
Szkoda nerwów, tak Anna.
Od mojej mamy on chce łącz, łącznie od pani Małgorzaty Zwierzyńskiej piętnaście tysięcy złotych, tysięcy złotych. Za słowa, za które tutaj padły milion razy. Będziecie się śmiać. A za to, co mówił, ja wam wszystko powiem we wtorek. I kończymy ten temat, dobra? Piona?
Oczy...
Rafonix. Teraz bawimy się muzą, bo jeszcze pół godziny idziemy spać, nie?
Piona, kur... Nawet... Nawet grosika nie dostanie. Prędzej to za mnie.
Czemu zamyka mamy usta? Bo mama będzie go wyzywać i prowokujecie. Ja nie chcę tego. Ja wam te pisma pokażę we wtorek. I kończymy temat. Bawimy się!
Kochamy.